Dzień dobry, witajcie w mojej szafie, szafie świeczkowej, a więc dzisiaj przyszedł czas na otworzenie kalendarza adwentowego z Yankee Candle. Z tych świec naprawdę mam dosyć sporą kolekcję, ale nie tylko, więc zapowiadam, że ten film o świecach, który Wam obiecałam już dawno, na pewno się pojawi. Ta szafa jest do samego sufitu, więc będzie co oglądać. Natomiast zapraszam do otworzenia tego kalendarza. Oczywiście wrzucam Wam link do najtańszej oferty w opisie, jak również link do sweterka, który mam na sobie. Jest taki fajniutki z guziczkami, z perełkami. Najtańsza cena, jaką znalazłam teraz za ten kalendarz adwentowy, jest to sto osiemdziesiąt pięć złotych. Ja płaciłam nieco więcej, więc bardzo się opłaca kupić, więc wychodzi siedem złotych siedemdziesiąt groszy za jedno okienko. Zaczynamy od jedynki. Oczywiście opowiem Wam dokładnie o tych zapachach, o ich nutach, także uuu, czegoś takiego to jeszcze nie było, więc jest nowość, bo mamy tutaj malutką świeczuszkę Tea Lighta oraz właśnie do niego pojemnik, także rewelacja, taki świeczniczek, świetnie. I zapach w tej świeczce jest taki miętowo-eukaliptusowy, myślę, że jakieś drzewo, pewnie cedrowe tutaj się znajduje. Numer dwa, jak zawsze w kalendarzu będą dwa rodzaje jakby świeczek, więc teraz czas na tą kolejną mniejszą. Właśnie szkoda, że nie mamy tutaj od razu napisanego, jak one się nazywają, ale później powiem Wam, jak do tego dojść. Niestety tutaj przy wyciąganiu świeczka mi się trochę ukruszyła, ale wiecie co, nie jest to żaden problem, bo oczywiście możemy sobie ją pokruszyć, podzielić i palić w kominku jako wosk. Według mnie ten zapach to będzie Amber and Sandalwood. On jest nieco męski, ale powiem Wam, że tak przepięknie pachnie. Mamy tutaj w nutach zapachowych pieprz, fasola tonka, kardamon, w nutach środkowych karmel, lawenda, bursztyn, następnie drzewo cedrowe, drzewo sandałowe, wanila, paczula w nutach dolnych. Rewelacja, jak ja nigdy nie lubiłam takich, wiecie, lekko męskich zapachów, to ten super. Numer trzy. Szkoda, że nie dają tak, wiecie, na przemienie tych większych okienek, bo bardzo jestem ciekawa, co w nich jest. Wzięłam mój y, cieńszy przyrząd, udało mi się go znaleźć, więc łatwiej będzie się otwierać. Dobra, udało się. Już po kolorze powiem Wam, jestem po prostu obeznana, to jest taki klasyczny zapach cinnamon stick, czyli sto procent cynamonu, więc jeśli lubicie, to naprawdę super, ale wiecie co, jest taki fajny patent, można sobie po prostu połączyć dwa zapachy. Jeden w jednym wosku palić w jednym kominku, drugi w drugim, bądź po prostu razem <laughs> wymiksować i wtedy no fajne kompozycje też się dzieją. Numer cztery, więc według mnie zdecydowanie nie jest to nudny kalendarz, ale że wam powiem, że w piątce będzie coś dużego, więc na to bardzo, bardzo czekam. To jest niestety minus tego kalendarza, bo po prostu nie ma tutaj jak wyjąć tego. Nawet mogę to dla Was rozerwać i Wam pokazać, że dopiero teraz w taki sposób jest łatwiej, ale nie ma żadnego tutaj Ułatwienia, a szkoda, żeby tego po prostu nie uszkodzić. Ten bialutki zapach w porównaniu do tych innych to po prostu jest taki bardzo delikatny i świeży. No i będzie to wersja Clean Cotton, czyli świeże pranie. Numer pięć. Zawsze w kalendarzach adwentowych oprócz tea lightów, czyli tych małych świeczek, które teraz otwierałam, były też samplery i tutaj też na taki czekam. Uuu, o, to jest naprawdę wielki plus. No powiem Wam, że jestem w szoku. Mamy tutaj małą szklaną świeczkę, hicior. Więc moim zdaniem jest to zdecydowanie wielki plus tego kalendarza adwentowego w tym roku. Małe świeczki. Jest to nowość właśnie na ten sezon świąteczny, Snowflake Kisses. I tutaj w nutach górnych mamy nektar brzoskwiniowy, truskawka, malina, w nutach środkowych fiołek, irys, róża. Nuty dolne to są nuty pudrowe, drzewo sandałowe, piżmo i naprawdę jest to taki fajny, słodziakowy zapach nieprzytłaczający. No hit! Bardzo, bardzo fajnie, że właśnie mamy te świeczki. Jestem zaskoczona bardzo, więc cieszę się, że jest jakaś zmiana w kalendarzu i są takie zapachy, które ja po prostu e, znam na pamięć, wiecie, powącham i zapadają mi bardzo. Więc tutaj mamy nic innego jak świąteczne ciasteczka Christmas Cookie, w nutach górnych kremowa laska wanilii, dalej mamy kasztan, cynamon, cukier w nutach środkowych, w nutach dolnych wanilia i maślane nuty. No taki słodziak totalny do schrupania. Numer siedem. Czy wy lubicie świece, czy lubicie woski, czy kolekcjonujecie, czy palicie? Dajcie znać, jak to u was wygląda. Ja po prostu uwielbiam, ale zresztą chyba widzieliście to po tle. I tutaj nowość, tego jeszcze nie wąchałam, ale po kolorku się zorientowałam, że jest to świeca Bayside Cedar i tutaj w nutach mamy bergamotkę, zieloną gruszkę, grapefruit, kwiat mandarynki, lilia wodna, bursztyn, drzewo cedrowe, piżmo. Natomiast jak dla mnie jest to taki bardziej w kierunku choinkowo-męskich zapachach, także też o dziwo mi się podoba. Ósemeczka, a w dziewiątce już będzie coś większego. Powiem Wam, że po tych nutach zapachowych, jeżeli na przykład macie świecę w domu, poczytajcie sobie, jakie są nuty zapachowe waszych świec i później będziecie mogli po prostu łatwo wywnioskować, jaki zapach Wam się spodoba. I ja na przykład większość świec e, zamawiam przez internet. Tutaj mamy czerwoną świeczkę. Zakładam, że jest to Peppermint Pinwheels i według mnie właśnie ten zapach jest naprawdę bardzo ciekawy, ponieważ wydawało mi się, że te laseczki takie cukrowe to będą totalnie, ale mamy tutaj, słuchajcie, w nutach dolnych wanilię, bitą śmietanę, bitą śmietanę, czekoladę oraz miętę, więc jest to bardzo słodki zapach z taką lekką domieszką tej mięty. W nutach górnych właśnie mamy miętę, masło, sól morską, a w środkowych cukier trzcinowy i miętę. Fajny zapaszek. I dziewiąteczka. Czyli tutaj powinna być kolejna świeczka. Ciekawe, ile tych świeczek będzie. Uwaga.
Jest Winter Night Stars. Powiem Wam, że niestety akurat ta świeczka bardzo, bardzo delikatnie pachnie. W nutach górnych mamy cytrusy, eukaliptus, dalej w środkowych jest róża, w nutach dolnych bursztyn oraz piżmo. No i czuć ten eukaliptus, ale tak naprawdę malutko. No i właśnie jeśli chodzi o zapach świec, o ich moc, to jest to po prostu loteria. Dziesiątka, ogromne opakowanie. Uwaga kochani, Wild Orchid i mamy tutaj kolejną szklaną świecę. Jest to zupełnie w moim klimacie taki słodziak. W ogóle zobaczyłam, że te świeczki to jest dostępność ich w cenie piętnaście złotych dziewięćdziesiąt groszy. Taka właśnie szklana świeca, więc naprawdę dosyć dobra cena właśnie w kalendarzu tutaj wychodzi, bo tam siedem coś za okienko wychodziło. No i dobra, mamy w nutach górnych słoneczny ozon, kwiat mandarynki, bergamotka, liść palmy. W nutach środkowych właśnie ta dzika orchidea, hibiskus, nektar truskawkowy, jaśmin, kwiat bananowca. W nutach dolnych piżmo, drzewo sandałowe, biała ambra. No i naprawdę bardzo ładny, taki kwiatowo-słodki zapach. Ale przyszaleli. No tak jak mówię, szkoda, że nie dawali, słuchajcie, jakoś tam na zmiany, bo na początku mógł się wydawać nudny ten kalendarz adwentowy przez to, że było bardzo dużo tych małych, ale teraz jedenasteczka, kolejna duża, więc mam nadzieję, że oglądacie do końca. I tutaj właśnie są te cukrowe laseczki, które już Wam pokazywałam. Właśnie tak czekoladowo-miętowo, bardziej bym powiedziała, że przypominają te czekoladki After Eight. trzydzieści siedem gramów taka świeczka ma. dwanaście, no nie wierzę. Kolejna wielka. Ale fajnie, widzicie, warto było przebrnąć przez takie zamulone <laughs> małe świeczki. Clean Cotton, czyli też już mieliśmy to, ale to też jest bardzo fajny, taki świeży zapach. Zobaczymy, jak w tym z jego mocą. Myślę, że lepiej daje radę i w ogóle bardzo ładny design tych świeczek. I teraz czas na trzynasteczkę w moim kalendarzu. I znów jest ona bardzo duża. Więc otwieramy. Oj, ciężko tutaj było się przebić. Uwaga. W środku jest zapach. O, ten sandalwood, o którym Wam mówiłam, bardzo ładny. Zobaczę, jak z jego mocą i jak wypalę świeczkę, to może skuczy, skuszę się na taką dużą. Właśnie jestem zdziwiona, bo mój nos ewoluował. Wcześniej mi się takie zapachy w ogóle nie podobały, a teraz no mega. Czternasteczka na chwilę się uspokoili, dali małą świecę, ale już Wam mówię, że piętnastka jest kolejna duża, więc jest wesoło w tym kalendarzu adwentowym, różowiutka. I tutaj w tym kalendarzu tak jest, że jest właśnie jedna mała, yy, mały tea lightcik i jedna duża świeca, więc mamy tutaj duplikat, zapach to Snowflake Kisses. piętnaście naprawdę fajna się uzbiera tutaj kolekcja tych dużych świec. Mega opłacalny ten zestaw moim zdaniem. O, By Side Set. Fajny ten zapach.
Naprawdę, u, ciekawy on jest. Na sto procent są jakieś perfumy bardzo podobne do tego, męskie, mówię Wam. szesnaście, aczkolwiek na perfumach męskich to za bardzo się nie znam. Sama też jakoś bardzo nie eksperymentuję z moimi perfumami. Tu muszę to rozerwać, żeby wyjąć. I tutaj mamy właśnie tą dziką orchideę. Jeden z takich najfajniejszych, ale najmniej świątecznych zapachów w tym kalendarzu. Siedemnastka mała, ale kto czeka na coś dużego, to już Was informuję, że w kolejnym okienku właśnie tak będzie. Czerwony kolorek zapowiada nam świecę typową świąteczną Christmas Eve. I mamy tutaj pomarańcze, migdał, limonka, cytryna w nutach górnych, następnie czerwona jagoda, cynamon, gałka muszkatołowa w środkowych, dalej jest fiołek, bursztyn, kremowa pralina, wanilia w dolnych, więc jest to taki fajny, owocowy, słodki zapach właśnie z taką nutą świąteczną. I ta osiemnasteczka, na którą tu bardzo, bardzo czekałam, bo jest duża, <laughs> czyli moja ulubiona. Aj, przyrząd się zaklinował. Nie da się niestety tego kalendarza ładnie otworzyć, ale jeżeli chcemy, żeby dobrze wyjąć bez uszkodzenia te świeczki, to jednak trzeba trochę powalczyć <laughs> z tym opakowaniem. I tutaj mamy, słuchajcie, nowy zapach tego roku. Według opisu producenta jest to idealny świąteczny akcent, zapach waniliowego ciasta przełożonego świątecznymi owocami, opruszonego cukrem, pudrem i cynamonem. Spun Sugar Flurries. Myślałam, że to będzie taki mocno słodki ulepek, wiecie, takie ach, ale nie, naprawdę przyjemny jest. Mamy tutaj w nutach górnych ananas, cytryna, morela, jabłko, w nutach dolnych cynamon, jaśmin, konwalia, w nutach, to był środkowe, przepraszam, w dolnych jest cukier, bursztyn, drzewo sandałowe, drzewo cedrowe, piżmo. Ja lubię z dodatkiem piżma. Widzicie, mam tutaj troszkę owoców, kwiatków też, więc to nie jest taki, taka typowa jedzeniówka. Naprawdę bardzo przyjemny, niedrażniący zapach, bo wiecie, te przyprawy to jednak mogą i te słodycze tak samo. Rewelacja. Jeden z fajniejszych zapachów, jeśli chodzi o tą świąteczną nową kolekcję. Piętnastka, ponownie duże okienko. Bardzo mi zależy, żeby jakoś tam fajnie przedstawić właśnie te świeczki, te zapachy, bo kurczę, jednak jest to ciężkie zadanie, jeżeli mam tutaj świecę i wiecie, opowiedzieć o tym, a wy nie możecie powąchać, bo jednak zapach powąchany przez nos, no to dużo daje. I tutaj mamy ten cinnamon stick, czyli coś, co już mieliśmy, taki klasyczny zapach właśnie, czy to na święta, czy to na jesień, bo też cynamon teraz króluje, więc jeżeli lubicie, no to polecam. Dwudziestka. Ten kalendarz to hit. Tutaj jest tyle tych wielkich świeczek, naprawdę. Najlepszy kalendarz moim zdaniem, jaki Yankee wypuściło, serio. A tu co się zadziało z tą świeczką?
O, zobaczcie, można by powiedzieć, ktoś tak by powiedział, że coś jest popsutego, a tu olejki po prostu wypływają, więc może to być, że jest to świeca, która będzie miała ogromną moc. Jest to Christmas Cookie, czyli świeca o tych zapachu, o zapachu tych ciasteczek, co też już mieliśmy wcześniej. Także będzie według mnie intensywna. dwadzieścia jeden. Czekajcie do końca, żeby Wam pokazała wszystkie rzeczy, które się trafiły w tym kalendarzu adwentowym, to padniecie, bo ten widok jest już naprawdę imponujący. Jak dużo jest tych wielkich szklanych. O, i tego byłam bardzo ciekawa. Skąd ja znam te zapachy? No słuchajcie, bo to są nowości teraz na zimę, no to ja sobie, wiecie, obczajam wcześniej, co nowego się pojawi, więc mamy tutaj Snow Globe i patrzcie, jaki piękny w ogóle tutaj ten mały nadruk, choć te duże świece jednak, no, przepiękne mają w tym roku naklejki. No i właśnie jest to zapach ten sam z tej pierwszej świecy, która się trafiła właśnie w kalendarzu. No, powiem Wam, że nie jest to mój faworyt. Bym też powiedziała, że z takimi męskimi nutami jest ten zapach. dwadzieścia dwa. Znowu chyba się Facebook odezwał <laughs> podczas moich nagrywek. Sorry, znów nie wyciszyłam telefonu. E, ale powiem Wam, że tutaj nie jest koniec tych małych świeczek. O, mamy coś takiego jasnego, turkusowego. Tego jeszcze nie było. Coś może pokićkałam. Tutaj mamy <laughs> komplet niebieski, ale wiecie co, ciężko też czasem przewidzieć te świece, jak po prostu nie ma opisu. To jest moim zdaniem minus. Ale wiecie co? Zdecydowanie w tej małej jest bardziej wyczuwalny ten turkusowy zapach i bardziej tu czuję słodycz nawet, więc jest to zaskakujące, że tutaj on pachnie zupełnie inaczej, a na bank to jest ta sama świeca. Tam bardziej czułam eukaliptus, tutaj właśnie czuję różę. Mamy właśnie w nutach środkowych bursztyn, piżmo w dolnych, w górnych cytrus, eukaliptus, tutaj jest róża i cytrus, na bank jest wyczuwalny. Jestem trochę zaskoczona, ale wiecie, tak to bywa. Świeca świecy nierówna niestety. Numer dwadzieścia trzy. No tak się o tym przekonałam, że niektóre świece nawet, wiecie co, miałam tak, że z tej samej marki ten sam zapach, dwie świece po kolei kupowałam i jedna mocno pachnie, a druga nie, więc jest to po prostu totalna loteria. Tutaj kolejna biała świeca. Będzie do kolekcji z tym Snow Globe. I dwadzieścia cztery, jaką niespodziankę, jaki hit tym razem dla mnie przygotują. Jestem ciekawa. Zawsze, słuchajcie, był taki duży świecznik. Teraz widzę, że go nie ma w tym roku, bo po prostu te świeczki są w szkle i to mi się o wiele bardziej podoba. I mamy tutaj ten Christmas Eve, czyli typowy świąteczniak. Fajnie, lubię go. Taka klasyka właśnie, te owoce karmelizowane, tak jak wam mówiłam. Czy jesteście na to gotowi? Uwaga! Oto zawartość tego kalendarza. Rozwalił system, najlepszy kalendarz w tym roku, bym powiedziała, zaryzykuję, że ogólnie ze wszystkich, ze świec to na pewno. Spośród każdego roku, aż nie wiem ile otwieram, trzy cztery lata te Yankee Candle kalendarze i naprawdę, no sztos. Najfajniejszy. Ile tych świec jest? dwanaście wielkich świec. A mówiłam wam, że kosztują piętnaście dziewięćdziesiąt, więc yy, słuchajcie, reszta tak naprawdę wychodzi w gratisie. Jeszcze kalendarz adwentowy. Śmiać mi się chce ze mnie, bo się tak podekscytowałam, tak podjarałam tym kalendarzem, że najchętniej bym użyła jakieś niecenzuralne <laughs> słowo, ale ogólnie mocne polecanko tego kalendarza. Czy w tej cenie promocyjnej, czy w tej cenie standardowej, tak jak ja zapłaciłam. To jest sztos ten kalendarz. Nawet piesek przyszedł. Zobaczcie, ona kocha wąchać świeczki, proszę bardzo. <laughs> Panda ze mną w ogóle odwiedza sklep świeczkowy bardzo często, jak jestem na zakupach świecowych, albo pójdę po prostu obwąchać nowości, to pandziaczka jest po pierwsze wielką atrakcją w sklepie, a po drugie uwielbia wąchać te zapachy. Także dajcie znać w ogóle, czy znacie świece Yankee Candle. Ja y, znam je od początków YouTube'a, bo jak zaczęłam nagrywać, to tak naprawdę wtedy one były bardzo popularne, ale zaczynałam od wosków. E, no i tak już kilka lat sobie zbieram te świece. No taka moja zajawka, więc uwielbiam, uwielbiam i polecam Wam ten kalendarz mocno, jeżeli ktoś się zastanawiał. E, kochani, jeżeli obejrzeliście odcinek do końca, macie ochotę napisać komentarz, nie wiecie jaki, zapraszam do napisania mm, pachnie, pachnie, pięknie. W sensie napiszcie pachnie. Jeżeli podobał się odcinek, kciuk w górę, zasubskrybujcie kanał, filmy codziennie o dziewiętnastej, buźka. Do zobaczenia, pa pa.